Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Przez ponad 30 lat rezydencja w Newport Beach skrywała najgłębsze sekrety Johna Wayne'a, a śledztwo FBI odkrywa szczegóły, które zapierają dech w piersiach. Kiedy legendarny aktor zmarł w roku 80., każda litera, fotografia i przedmiot należący do niego zostały zablokowane, ukryte przed światem. Dopiero w roku 2001 drzwi w końcu się otworzyły, odsłaniając szokujący ukryty testament, który zniszczył jego rodzinę, bezcenne filmowe pamiątki oraz osobiste odkrycia, które przewróciły wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o Duku. Za hollywoodzką ikoną krył się człowiek z sekretami tak głęboko zakopanymi, że pozostawały nieznane przez dekady. W tym filmie eksplorujemy mało znaną historię fortuny Johna Wayne'a, dramat rodzinny, który miał miejsce po jego śmierci, oraz niezwykłą prawdę skrytą w jego rezydencji. Zostańcie z nami, to objawienie, którego nie można przegapić. Walka z rakiem i koniec nerwu. Ostatnie lata Johna Wayne'a były naznaczone tragiczną walką z rakiem. Walka, która uwydatniła cenę, jaką trzeba było zapłacić za intensywne życie. Zapalony palacz od młodości, jego nieustanne palenie papierosów w końcu go dosięgnęło. W roku 964, po dekadach palenia do 6 paczek dziennie, lekarze odkryli złośliwy guz w jego płucu. W obliczu ponurej prognozy przeżycia wynoszącej 50%, większość osób ukryłaby swoją diagnozę. Jednak Wayne, znany ze swojego zaciekłego indywidualizmu, odmówił ujawnienia swojej słabości. W rzadkim publicznym oświadczeniu ogłosił swoją diagnozę i zachęcił opinię publiczną do badań profilaktycznych, zamieniając osobistą tragedię w ostrzeżenie dla innych. Pomimo fizycznych zniszczeń, Wayne z powodzeniem przeszedł operację usunięcia całego lewego płuca oraz dwóch żeber. Interwencja pozostawiła go w ciągłym bólu, przypominając mu o cenie, jaką zapłacił za życie pełne nadmiarów. A jednak jego determinacja lśniła. Zaledwie 5 miesięcy po operacji wrócił na plan filmowy, redefiniując znaczenie wytrwałości w obliczu wyniszczającej choroby. Jego wybór, by otwarcie mówić o swojej diagnozie, sprawił, że zyskał miano wynalazcy terminu Wielka C jako eufemizmu dla raka, wyrażenia mającego na celu złagodzenie części przerażenia związanego z tym schorzeniem. Jednak za publiczną personą niesfornego kowboja skrywał się człowiek, którego ciało go zdradziło. Osobiste nawyki Wayne'a sięgały znacznie dalej niż jego słynne palenie papierosów. Jego alkoholizm był równie głośny. Koledzy później wspominali, że reżyserzy studiów stawiali warunki, aby nagrywać jego sceny przed południem. Jak pisze Sam Austin w swoich wspomnieniach, cięcie do sedna po południu stawał się przerażającym pijakiem. Nawet słynny krytyk filmowy Roger Ebert pamiętał sarkastyczny humor Wayne'a na temat jego picia. Tequila sprawia, że boli cię głowa. Nie z powodu kaca, ale dlatego, że się przewracasz i bijesz w głowę.
Jego nawyki, choć były częścią jego wyjątkowego wizerunku, przyczyniły się do upadku postaci, która kiedyś wydawała się nie z tej ziemi. Przez pewien czas po operacji istniała nadzieja. W roku 969 Wayne został ogłoszony przykładem pokonania raka. Cudowny wynik, który zdawał się sprzeciwiać ponurej prognozie z roku 1964. Jednak ta ulga miała krótki czas trwania. Podczas gdy publiczność świętowała jego uzdrowienie, wewnętrzne zniszczenia lat intensywnego palenia i alkoholizmu nadal pustoszyły jego ciało. Ta sama determinacja, która niegdyś pchnęła go do powrotu do pracy w rekordowym czasie, nie mogła jednak w nieskończoność powstrzymać nieustępliwego postępu jego choroby. W okrutnym obrocie losu jego niezłomny styl życia doprowadził do kolejnej dewastującej diagnozy. W roku 990 uderzył go rak żołądka. Nowy podstępny wróg, który zdecydował się utrzymać w tajemnicy przed publicznością. W przeciwieństwie do wcześniejszej walki, z którą zmierzył się otwarcie, ta diagnoza pozostała tajemnicą. Zawsze stoicki, odmówił publiczności oglądania powolnej erozji swojej siły. Jego prywatna walka z rakiem żołądka stała się jednym z najlepiej strzeżonych sekretów jego końca życia, cichym cierpieniem, które znosił, kontynuując pracę. Rzeczywistość jego wzrastającego zdrowia może być najbardziej poruszająca w uchwyceniu jego ostatniego filmu, The Shootist. W tym długim metrażu Wayne odgrywał starzejącego się strzelca, umierającego na raka. Rola, która rezonowała z bólem i nieuchronnością jego własnego stanu. Paralele między powolnym i bolesnym znikaniem postaci a rzeczywistą walką Wayne'a były uderzające. Podczas zdjęć fizyczne wymagania roli były ogromne. W szczególnie wymagającej scenie jego koń potknął się, prawie go rzucając. Pomimo naderwania mięśnia w ramieniu Wayne zakończył scenę bez skargi. Jego niezłomne oddanie swojemu rzemiosłu, nawet gdy jego ciało zawodziło, podsumowywało tragiczną istotę tych ostatnich lat. Nawet w obliczu ruiny finansowej i osobistych niepowodzeń, nigdy nie pozwolił, aby jego choroba całkowicie go zdefiniowała. Pozostał oddany swojej pracy, opierając się przy tym rygorystycznym harmonogramie, który uczynił go hollywoodzką ikoną. Jednak skutki dziesięcioleci intensywnego palenia, ciężkiej pracy i alkoholizmu odcisnęły piętno. Te same cechy, które niegdyś definiowały go jako ucieleśnienie amerykańskiej wytrzymałości, jego determinację w obliczu przeciwności oraz odmowę okazania jakiejkolwiek słabości, stały się teraz poruszającym świadectwem człowieka walczącego z własną śmiertelnością.
W dniu 11 czerwca roku 1979 w UCLA Medical Center w Los Angeles długa i burzliwa droga Johna Wayne'a dobiegła końca. Miał 72 lata, gdy przegrał z rakiem żołądka. Walka, którą prowadził w ciszy, z tym samym stoicyzmem, który znaczyć miał całe jego życie. Wieść o jego śmierci wstrząsnęła Hollywood i rozszalała miliony fanów na całym świecie. Prezydent Jimmy Carter nazwał go nawet symbolem amerykańskiej odwagi, co było odpowiednim hołdem dla człowieka, który aż do ostatniego tchu ucieleśniał niezłomnego amerykańskiego kowboja. W dniach po jego śmierci tysiące ludzi zebrało przed szpitalem i w pobliżu jego domu, składając hołd w postaci kwiatów, kapeluszy kowbojskich i odręcznie pisanych listów. Jego odejście było nie tylko stratą aktora, ale także końcem pewnej epoki. Momentem, w którym mit niezłomnego kowboja został nieodwracalnie uwolniony przez twarde realia ludzkiej kruchości. Chociaż Wayne w rzeczywistości zapisał się do badania nad szczepionką przeciwko rakowi, próbując odegnać tę chorobę, jego wysiłki okazały się w końcu daremne. Nieubłagany postęp jego choroby przyćmił nawet jego wolę walki. Jego ostatecznym miejscem spoczynku był cmentarz Pacific View Memorial Park w Corona del Mar, Newport Beach, miejsce spokojne, które kontrastowało z możliwością jego ostatnich lat. W ostatnim geście, który podkreślał jego złożony związek z życiem i śmiercią, jego syn Patrick oraz wnuk Matthew Munoz, kapłani z diecezji kalifornijskiej Orange, ujawnili, że Wayne przeszedł na katolicyzm krótko przed swoją śmiercią. Zgodnie z jego twardą i nieprzejednaną tożsamością, którą cenił przez całe życie, poprosił, aby na jego nagrobku widniał napis Feo, fuerte y formal, hiszpański epitafium, którą opisał jako znaczącą brzydki, silny i godny. Przez dwie dekady jego grób pozostał nieoznakowany, cicha zagadka, która tylko pogłębia tajemnicę jego życia i dziedzictwa. Dopiero w roku 909 postawiono prawdziwy pomnik w jego miejscu spoczynku, z inskrypcją, która wydawała się podsumowywać jego ostatnie przesłanie. Jutro jest najważniejsze w życiu. Przychodzi do nas o północy, całkowicie czyste. Jest doskonałe, gdy przychodzi i znajduje się w naszych rękach. Mamy nadzieję, że nauczyliśmy się czegoś z wczoraj. Ta ostateczna epitafium, odkrywająca człowieka żyjącego w intensywnej sprzeczności, chwytała istotę słodko-gorzkich ostatnich dni. Służyła jako dyskretne przypomnienie nieubłaganego upływu czasu i nieuchronnej surowości śmiertelności, nawet dla tych, którzy zdają się przekraczać zwykłe. Szokujące dziedzictwo skromnej fortuny, wykluczenia i kontrowersji. Prawdziwy szok, który nastąpił po śmierci Johna Wayne'a, nie wynikał z żalu publicznego, lecz z odkryć zawartych w jego testamencie dokumentu, który na zawsze zmienił narrację jego dziedzictwa.
Pomimo dziesięcioleci filmowych triumfów i ogromnych sukcesów w kasie, fortuna pozostawiona przez ikonicznego aktora okazała się zadziwiająco skromna. Szacuje się, że jego majątek netto wynosił zaledwie 6 850 000 dolarów w momencie jego śmierci, co odpowiada około 25 milionom w obecnej walucie. Kwota, która wydawała się nieadekwatna do jego statusu, jednej z najlepiej opłacanych i najbardziej celebrowanych postaci Hollywood. Ta niedogodność, związana z serią kontrowersyjnych wykluczeń i decyzji finansowych, wzbudziła burzę spekulacji i niewiadomych na temat prawdziwego losu jego fortuny. Testament Wayne'a, szczegółowo przygotowany 20-stronicowy dokument, złożony przez jego prawnika Johna S. Warrena w Sądzie Najwyższym Hrabstwa Orange, opisywał spadek obejmujący około miliona dolarów w nieruchomościach, 5 750 000 dolarów w aktywach oraz dodatkowe 100 tysięcy dolarów dochodu z tych inwestycji. Jednak najbardziej uderzającym aspektem dokumentu nie była dystrybucja aktywów, ale ci, których świadome wykluczył. W geście, który oszołomił zarówno rodzinę, jak i media, trzecia żona Wayne'a, Pilar, nie otrzymała nic z spadku. Mimo że para pozostawała prawnie w związku małżeńskim aż do jego śmierci, chociaż rozdzielili się w roku 1973. Zamiast tego niemal cała pozostała fortuna została podzielona między jego siedmioro dzieci z dwóch pierwszych małżeństw. To wykluczenie natychmiast wzbudziło pytania. Czy Wayne celowo wydziedziczył Pilar? Czy jego finanse zostały zdewastowane przez złe inwestycje? Czy też istniała skrzętnie skrywana przyczyna zniknięcia jego fortuny? Dodając do tajemnicy, nagła sprzedaż jego ukochanego jachtu Wild Goose zaskoczyła wszystkich. Niegdyś przekształcony z trałowca drugowojennego w osobiste schronienie, statek, na którym Wayne przyjmował przyjaciół, relaksował się i znajdował pocieszenie z dala od blasku Hollywood. Jacht został sprzedany dyskretnie za 750 tysięcy dolarów krótko przed jego śmiercią. Ta niespodziewana likwidacja jednego z jego najcenniejszych aktywów pogłębiła tylko zagadkę otaczającą jego sprawy finansowe, rodząc przypuszczenia, że zmniejszenie jego spadku mogło wynikać z serii przemyślanych decyzji finansowych, chociaż enigmatycznych. Testament zawierał szereg postanowień odzwierciedlających zarówno hojne gesty Wayne'a wobec bliskich, jak i zrównoważoną dystrybucję bogactwa wśród zaufanych współpracowników. Dla każdego z siedmiorga jego dzieci Wayne nakazał sumę obliczoną poprzez pomnożenie 5000 dolarów przez różnicę między 21 rokiem a wiekiem dziecka w momencie jego śmierci.
Zgodnie z tym wzorem jego najstarszy syn, Michael, miał otrzymać 115 tysięcy dolarów, kwotę, która choć znacząca była znikoma w porównaniu do oczekiwań wywołanych jego legendarnymi dochodami na przestrzeni lat. Ponadto Wayne zaaranżował, aby wszystkie jego dzieła sztuki, obejmujące malarstwo, rzeźbę i artefakty rdzennych Amerykanów, zostały przekazane organizacjom, które mogły dostarczyć ulg podatkowych dla jego spadku. Reszta jego fortuny miała być przekazywana do funduszy powierniczych, z których jeden był specjalnie przeznaczony na wypłatę miesięcznych czeków w wysokości 3000 dolarów dla jego pierwszej żony, Josephine. Po jej ewentualnej śmierci fundusze miały być podzielone między czwórkę dzieci, które miał z nią. Co ciekawe, testament przewidywał także postanowienia dla osób zewnętrznych wobec najbliższej rodziny. Wayne przekazał 10 tysięcy dolarów Mary Street, Johnowi, swojej wieloletniej sekretarce, oraz 30 tysięcy dolarów Pat Stacy, która nie tylko była jego sekretarką w momencie jego śmierci, ale także według doniesień jego powiernicą w ostatnich latach. W wyraźnym kontraście do tych gestów lojalności, mąż jego najstarszej córki, Donald LaCava, został wyraźnie wykluczony z spadku. Według Warrena LaCava nie miał otrzymać nic, a nawet zabroniono mu roszczenia do części, którą miała odziedziczyć jego żona, jeśli ta miałaby zmarła przed nim. Powód takich wykluczeń nigdy nie został publicznie wyjaśniony, pozostawiając aurę goryczy i tajemnicy na relacjach rodzinnych, które niegdyś wydawały się niezłomne. Główne aktywa gruntowe Wayne'a dodatkowo skomplikowały obraz jego postmortem finansowego stanu. Jego rozległe rancho w Arizonie, posiadane w formie akcji spółki, było częścią aktywów zakwalifikowanych jako dobra osobiste. To rancho, zarządzane wspólnie z jego partnerem Louisem Johnsonem, który był również administratorem spadku, stanowiło jedynie część zróżnicowanego portfela, w którym znajdowało się jego mieszkanie w Newport Harbor oraz inne nieruchomości położone w rejonie Puget Sound w stanie Waszyngton. Dodatkowo udziały Wayne'a w Bad Jack Productions Inc., jego ukochanej firmy produkcyjnej, zostały przekazane jego synowi Michaelowi, który przez wiele lat zajmował jedno z najwyższych stanowisk w firmie. Michael, razem z Jonasem Warrenem i Louisem Johnsonem, został powołany na administratora spadku, umacniając swoją rolę w zachowaniu i zarządzaniu dziedzictwem swojego ojca. Przez dekady John Wayne symbolizował mocną i nieprzejednaną personę na ekranie, człowieka, który emanował siłą, honorem i stoickim zaangażowaniem w swoje sztuki.
Jednak objawienia zawarte w jego testamencie przedstawiały inny, bardziej tragiczny wizerunek za mitem. Wyraźna różnica między olbrzymim bogactwem, które zgromadził przez swoją karierę, a stosunkowo skromną sumą, która pozostała po jego śmierci, sugerowała, że znaczna część jego fortuny została wydana, utracona lub celowo zarezerwowana na cele, które niewiele osób mogłoby przewidzieć. Świadome wykluczenie Pilar, kobiety, która go wspierała w burzliwych czasach, było szczególnie poruszające. Chociaż Pilar była objęta osobnym porozumieniem finansowym po ich separacji, to fakt, że została całkowicie pominięta w testamencie, wzbudził lata publicznych debat. Krytycy i biografowie zastanawiali się od tego czasu, czy akt ten wynikał z osobistej wrogości, definitywnego zerwania niegdyś intymnej relacji, czy też przemyślanej decyzji mającej na celu zapewnienie, że jego dziedzictwo zostanie zachowane w sposób honorujący jego dzieci i długoterminowych współpracowników, zamiast partnerki, która oddaliła się. Złamać małżeństwa, zdrady oraz kontrowersyjne wykluczenie Pilar. Relacje osobiste Johna Wayne'a były równie surowe i burzliwe jak postacie, które odgrywał na ekranie, a ich odcisk był niezatarte na jego końcowym testamencie, dokumencie, który od dekad intryguje jego rodzinę i opinię publiczną. Jego skomplikowane życie miłosne, naznaczone pasją, zdradą i wybuchowymi konfliktami, stanowi tło dla testamentu, który rozdzielił jego skromną fortunę w sposób zaskakujący, w tym wyraźnym wykluczeniem jego trzeciej żony, Pilar Pallete. Wayne ożenił się 3 razy i rozwiódł 2 razy, co odzwierciedla niestabilną naturę jego życia prywatnego. Jego pierwsze małżeństwo z Josephine Alicią Sands rozpoczęło się w roku 933, kiedy był jeszcze skromnym aktorem. Josephine, cicha i głęboko religijna kobieta z zamożnego pochodzenia, wydawała się początkowo idealną partnerką dla mężczyzny w okresie wzrostu. Razem mieli czwórkę dzieci: Michaela, Mary Antonia, Patricka i Melindę, co przez pewien czas stwarzać iluzję stabilnego życia rodzinnego. Jednak w miarę jak kariera Wayne'a rosła w Hollywood, długie godziny i ciągłe podróże związane z jego początkowym sukcesem pogłębiły przepaść między nimi. Małżeństwo ostatecznie się rozpadło po tym, jak Josephine odkryła długotrwały romans Wayne'a z legendarną Marleną Dietrich. Związek naznaczony intensywnym sekretem i burzliwą pasją, który nieuchronnie doprowadza do ich rozwodu w roku 1945. Niedługo po rozstaniu z Josephine, Wayne poślubił swoją drugą żonę, Esperanzę Bauer, ognistę aktorkę z Meksyku, której wybuchowy temperament zwiastował chaotyczny związek. Zazdrość i brak zaufania Esperanzy były nieustannymi towarzyszami w ich małżeństwie.
Przekonana, że Wayne utrzymuje romans z inną aktorką, Gail Russell, jej oskarżenia, pomimo zaprzeczeń obu stron, doprowadziły do serii wybuchowych konfrontacji. Nieszczęsna noc, w której zakończono film Anioł i zły człowiek, była momentem, w którym Esperanza, pijana i ogarnięta złością oraz paranoją, próbowała strzelić do Wayne'a, gdy wracał do domu. Ten dramatyczny incydent podkreślił nie tylko niebezpieczną intensywność ich relacji, ale także przyczynił się do finalnego upadku ich małżeństwa w roku 954. Trzecie i ostatnie małżeństwo Wayne'a z Pilar Pallete wydawało się oferować nowy początek, lecz ostatecznie okazało się najbardziej tragicznym rozdziałem w jego życiu osobistym. Pilar, peruwiańska aktorka o egzotycznej urodzie, miała za sobą krótki i nieudany związek. Przyciągnęła uwagę Wayne'a, gdy po raz pierwszy się spotkali w Peru, podczas gdy szukał lokalizacji na Alamo. Mimo znaczącej różnicy wieku, Pilar była prawie 20 lat młodsza. Ich romanse zaowocowały ślubem na Hawajach w roku 954. Przez jakiś czas ich unia oferowała stabilność i odnowioną pasję. Razem mieli troje dzieci, Aisę, Jonathana i Marisę, co dopełniło rodzinę, którą Wayne zbudował z Josephine. Jednak pod powierzchnią tego małżeństwa kryły się głębokie konflikty. Choć Pilar pozostała prawnie żoną Wayne'a aż do jego śmierci w roku 990, ich relacja faktycznie rozpadała się już w roku 1973. Gdy kariera Wayne'a wymagała całej jego uwagi, Pilar coraz bardziej zostawała z boku, co było bolesną ironią dla kobiety, którą Wayne wcześniej zachęcał do założenia klubu tenisowego John Wayne Tennis Club w Newport Beach. Ich separacja nie była oznaczona formalnościami rozwodu, ale emocjonalnym oddaleniem, które ostatecznie skłoniło Pilar do opuszczenia ich wspólnego domu. W ostatecznym zwrocie osobistej zdrady Wayne postanawia zaprosić swoją długoletnią sekretarkę Pat Stacy, by stała się jego stałą towarzyszką. Ta decyzja jeszcze bardziej pogłębia przepaść między Wayne'a i Pilar oraz przewidziała kontrowersyjne postanowienia, które później pojawiły się w jego testamencie. Dynamiki interpersonalne prowadzące do tak złożonego testamentu były zakorzenione w nieprzewidywalnym układzie relacji i konfliktowych priorytetów, które charakteryzowały życie Wayne'a. Jego pierwsze małżeństwo, mimo że stabilne na początku, rozpadło się pod ciężarem narastającej sławy i nieustępliwej etyki pracy, która oddalała go od życia rodzinnego.
Jego następne małżeństwo z Esperanzą Baur obfitowało w zamęt i przemoc, pozostawiając po sobie dziedzictwo gniewu i nierozwiązanych konfliktów. Jednak to jego związek z Pilar okazał się najbardziej skomplikowany i łamiący serce. Zeznania Pilar, opisane w jej książce John Wayne – Moje życie z Duki, ujawniają historię miłości wplecioną w chwilę czułości i głębokich rozczarowań. Mimo tych deklaracji, zostaliśmy małżeństwem aż do dnia jego śmierci. Rzeczywistość była jednak znacznie bardziej skomplikowana. Pilar musiała znosić izolację związaną z obserwowaniem, jak ukochany poświęca się swojej karierze i innej towarzyszce, Pat Stacy, w ostatnich latach swojego życia. Ta separacja, w połączeniu z bolesnym oddzieleniem rozpoczętym w roku 973, stworzyła przepaść między kobietą, która niegdyś marzyła o trwałym partnerstwie z Duki, a mężczyzną, który ostatecznie wybrał priorytet dla swoich dzieci z wcześniejszego małżeństwa. I tak kończymy naszą głęboką analizę szokujących sekretów domu Johna Wayne'a oraz zawirowanego dziedzictwa jego testamentu. Kto by pomyślał, że poza gigantycznym obrazem Duka kryje się historia zerwanych małżeństw, bolesnych zdrad i enigmatycznych decyzji finansowych. Jego skromny spadek, rozdzielony niemalże wyłącznie między dzieci z wcześniejszych małżeństw, a także związany z dyskretną sprzedażą cennych aktywów, takich jak Wild Goose, zmusza nas do zastanowienia się nad prawdziwym kosztem życia w legendzie. Co według Was mogło skłonić Johna Wayne'a do pozostawienia tak skomplikowanego testamentu? Dajcie znać swoje przemyślenia w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie polubić oraz podzielić się tym filmem, jeśli wzbudził on Wasze zainteresowanie.